I bądźmy szczerzy, kto nie miał gównianej relacji ze swoimi bicepsami? Te dwa kawały męskiej dumy, które z jakiegoś powodu odmawiają wzrostu, chociaż gapisz się na nie w lustrze częściej niż na swoją byłą. Też tam byłem. Rozkminiałem to milion razy, aż w końcu odkryłem, czemu moje bicepsy były takie uparte. Dlatego dziś opowiem ci, jak przestać mieć ramiona jak roznosiciel ulotek i zacząć budować bicepsy, które wyglądają jak wyrzeźbione przez bogów siłowni. Najpierw do sedna. Większość ludzi trenuje biceps bez ładu i składu. To jak gotowanie bez przepisu, gdzie kończy się czymś, czego nawet ty byś nie zjadł. Jeśli pod koniec treningu myślisz, poczyka dobra, zrobię parę ugięć, bo to mam dla ciebie wiadomość, bro, twoje bicepsy płaczą z zaniedbania. Jeśli chcesz, żeby rosły, musisz traktować je jak gwiazdy, a nie jak support, więc żadnego odkładania ich na moment, gdy już ledwo żyjesz. Trening bicepsów dawaj na początek lub chociaż do środka treningu, kiedy masz jeszcze siłę podnieść coś cięższego niż własne ego. A teraz zobaczmy, jak trenować te ramiona porządnie. I jeden klasyki, które nigdy nie zawodzą. Jeśli chcesz prawdziwych efektów, zapomnij o dziwnych ćwiczeniach wymyślonych chyba przez klauna z hantlami. Trzymamy się klasyki, tego co działa. Uginanie ze sztangą, 3 serie po 12 powtórzeń. Najważniejsze, nie bujaj się jak na salsie. Trzymaj łokcie przy ciele i nie wysuwaj ich do przodu. Jeśli ciężko, oprzyj plecy i tyłek o ścianę. Ruczemanen, żadnego oszukiwania. Naprzemienne uginanie hantli. 3 serie po 10 powtórzeń na rękę. Wykonuj powoli, czując każdy centymetr. To nie wyścig, to negocjacje z twoimi mięśniami. Uginanie młotkowe, 3 serie po 12 powtórzeń. To ćwiczenie angażuje także mięsień ramienny i ramienno-promieniowy na niewidoczne, ale robiące objętość, jakbyś przesadził z białkiem. 2. Połączenie umysł-mięsień. Twój nowy supermoc. Oto sekret, który oddziela cwaniaków od tych naprawdę imponujących. Połączenie umysł-mięsień. Jeśli podnosisz ciężar tylko siłą rozpędu, marnujesz wysiłek. Każde powtórzenie ma być jak krzyk twojego bicepsa.
Żyję.
Żyje. Wyobraź sobie wyciskanie mokrego ręcznika w zwolnionym tempie. To dokładnie to uczucie. 3. Mniej znaczy więcej, serio. Wielu myśli, że 5 różnych ćwiczeń na biceps progres. Spoiler, nie. Jeśli przy trzeciej serii wyginasz całe ciało, żeby tylko unieść ciężar, trenujesz jedynie kontuzję. 2-3 dobrze wykonane ćwiczenia z kontrolą i techniką w zupełności wystarczą.
Biceps nie potrzebuje różnorodności, no potrzebuje intensywności i konsekwencji. 4. Opuszczaj ciężar jak złoto, najczęstszy błąd. Opuszczanie ciężaru, jakby parzył. Źle, to wolne opuszczanie robi prawdziwą robotę. Niszczy i odbudowuje mięsień. Kontroluj ruch w dół. Wyobraź sobie walkę z grawitacją i chęć wygranej. 5. Zapomniane trio ramienia. Większość myśli tylko o dużym bicepsie, ale jeśli chcesz ramienia wyglądającego mocno z każdej strony, musisz dodać dwóch gości, mięsień ramienny i ramienno-promieniowy. Pierwszy wypycha biceps na zewnątrz, dając mu okrągły, pełny wygląd. Drugi wypełnia przestrzeń między bicepsem a przedramieniem, tworząc pełny, masywny wygląd. Aby je aktywować, rób młotki lub uginanie odwrotne nachwytem. 3 serie po 10 powtórzeń i zobaczysz różnicę. Jeśli będziesz trzymać się tej rutyny z dyscypliną i techniką, zmiany pojawią się w kilka tygodni. Ale pamiętaj, to nie tylko mięśnie. To konsekwencja i mądry trening. To nie magia, to nauka. Z dodatkiem potu i szczyptą dobrowolnego cierpienia. Więc jeśli chcesz bicepsów, które mówią za ciebie, przestań je maltretować improwizowanymi treningami i zacznij ćwiczyć je jak należy. A jeśli ten film pomógł ci zrozumieć, czemu twoje ramiona były na strajku, zasubskrybuj kanał, bo następny trening może być dokładnie tym, czego twoje mięśnie czekają. Do następnego!